Zgubiona ludzie niedostępni.
My już od wielu lat wspieramy Fundację Pani Anny Dymnej Mimo Wszystko. Zależy nam przede wszystkim na młodych talentach, bo jako fundacja różnie, również wspieramy młode talenty, dzieci i młodzieży, jak również dorosłych, więc jest to cel nasz wspólny i, i bliski naszemu sercu.
To, że możemy tutaj być, jest dla nas też pewnego rodzaju wyróżnieniem. To, że chcecie współpracować z naszą marką, jest to dla nas zarówno fajne doświadczenie, możliwość robienia czegoś dobrego i pięknego, jak i też nasza praca, czyli to, co nam sprawia największą przyjemność.
Tak, ten festiwal i koncert niedzielny, ale w ogóle wydarzenia wokół Fundacji Anny Dymnej Mimo Wszystko nie miałyby racji bytu, w ogóle nie moglibyśmy ich zrealizować, gdyby nie wsparcie wielu firm, przy, zaprzyjaźnionych osób, które wspierają go. Dziękujemy firmom, dziękujemy konkretnym osobom, które stoją za tymi firmami, które wierzą w to, co my i chcą nam pomagać. Mają zaufanie do naszych działań i jesteśmy im bardzo za to wdzięczni i kłaniamy się za wsparcie i pomoc. Dziękujemy, naprawdę.
Nigdy nie ma.